W odcinku Zuza gotuje robiliśmy owocowe galaretki. Właśnie one są tutaj. A w dzisiejszym odcinku będziemy robić
Bezy!
Cukier,
Pustą miskę,
pustą szklankę,
wyciskarkę,
dwie łyżki, jedną małą, drugą dużą,
mikser,
dekoracje,
papier do pieczenia,
piekarnik,
blachę.
jajka. Zabieramy miskę. Bierzemy jajko i oddzielamy żółtko od białka. Pomyliłam. Tutaj mamy dać białko, a tutaj żółtko. Oddzieliliśmy to. Mocno. Super. Nie umiemy rozbijać jajek.
Austriackie jaja są bez.
Do niczego. Dobrze. Zabieramy mikser. Laura, ty będziesz to miksować. A jak będzie piana, to ja dodam cukier 100 gramów cukru. No dawaj, na 3 gdzieś tak będzie. O kurka!
I dodajemy cukru. I mieszamy dalej. Laura, dawaj!
Well, it's a funny way to be. It's a funny thing to see. When you look at me, I'm on to you.
I teraz, jak już się ten, to staramy się tą bitą śmietanę zabrać z tych... Jak to się... <gasps> Kurka.
Zuzka.
Przepraszam. To by się odsunęła.
No to mogłaś to tak zrobić.
No to przepraszam, dobra?
Ja sobie nie zmieniam bluzki, tylko dam sobie fartuch normalnie.
No, tak.
Od mojej mamy.
<laughs> Dobrze, sprawdzamy, czy bita śmietana się ubiła. Obrócimy to. Jak spadnie, to się nie udało. To trzeba jeszcze raz przemiksować. A jak się udało, no to będziemy dalej już <laughs> robić. 3, 2, 1. Jej! Dobra. Nie spadła, bo jest mocna. Nie, to tak nie. I Laura, idź po mnie. A kurczę, jakie mam klejące ręce. Ale dobre. Idź potem papier. To ja już nagrzeję piekarnik. Jak on piszczy, to masakra. O, jest równe. No i nagrzewamy 120. I nagrzewamy, ciepło jest? Jeszcze nie.
Jeszcze nie ciepłe?
Ale można też sprawdzić. Dobrze. Zabieramy teraz moją maszynkę. Taką lukrownicę.
Wyciągniemy. I jakie to zabieramy? Mieliśmy jakiś kwiatuszek zabrać ten.
No ten.
Ten taki najlepszy to jest, wiecie. Chcemy się zabawić. Umyłaś to, Laura?
Obojętne.
Uuu, a no trudno. Zabieramy łyżkę teraz dużą. Zabieramy to. Ue. Dobra. I wkładamy to do tego, tylko nie wiem, czy to spadnie. Właśnie, Laura, ty to będziesz tak trzymać chyba. Nie, ty to trzymaj, to na dole, to. O, super. Powinno być chyba to małe. No, małe. Ale spoko, loko, ja tu mam wszystko pod kontrolą, okej. Okay. Jeszcze tu. Kurka. Jeszcze Laura musi być. To zabierzemy tą małą łyżkę, bo się tak nie da. O, mała łyżka lepsza. Zabieramy trochę to szybko, bo nam czas tu jest najważniejszy u nas. Kurka! Zabieramy.
Nie.
Ale ja się boję to zrobić. Ja się bardzo boję. Nie.
Mati, możesz nam to zrobić?
Kurka wodna. To jest jakieś takie martwe.
Mm.
Takie? Trochę ja, trochę Laura zrobimy. Dobrze ci Laura wychodzi, ale tak nie.
Już nie ma nic w środku.
No to otwieramy to, albo nie. To możemy teraz udekorować nasze bezy. Jak macie takie kuleczki, to bardzo dobrze do tortów, do bezów też, albo takie posypka też, to jest dobrze. To zabieramy, Laura, po jednym. Ja się boję, bo jak mi nie wstaluje, no to...
No, szybko.
Jej, a tego nie było.
Teraz wkładamy bezy do piekarnika. Otworzysz mi? Patrz. Będziemy jeszcze je suszyć. I zamykamy. Będziemy ją suszyć, te bezy, przez 50 minut. Jak tu ciepło. O, trochę za dużo. O. Teraz nam wystarczyło 30 minut. Włączamy tu. I no już włączamy z wszystkiego. O, jest. Włączyliśmy tu już.
To jest Zuza.
Teraz włączamy to. Laura, posuń się.
I też potrzeba dać deskę.
Trzeba dać deskę, bo się coś nam z Haiti. Ja się boję. Czekaj.
Poczekaj, ja się tak.
Czekajcie, bo trzeba to dobrze.
Dobrze?
No. Aha. Czekaj, nie, Laura, nie.
Poczekaj, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
Ty się oparzysz bardziej niż ja.
To potrzeba dwa razy tak dać, bo później ten nie wyciągnie.
Trzeba je pobrywać. Właśnie tak i dać gdzieś na bok. Ale nie tak źle się odklejałam. Bo mój brat kiedyś robił. Wszystko wyszło. No. Ja mówię, że to ładnie nam wyszło.
Troszeczkę jest gorąco, ale... Hej, co będę?
Moje piękne dzieło. Serduszko to mi wyszło. Patrzcie, jakie fajne serce mi wyszło.
O, ładne.
Serduszko i to ja zjem. Bo to było moje dzieło. To ja to zjem oczywiście. A ja to zrobię tak. Laura, możesz. No dobra, to Laura próbujemy.
I później ten...
Te mniejsze próbujemy. Próbujemy.
Trochę jest jeszcze gorąca i później potrzeba ją zostawić.
Próbujemy. Laura, na 3 próbujemy. Raz, dwa, trzy. Już takie jadą u kolegi.
Ale nie ciastka. Taki placek. Placek też jest.
Słodkie. Słodkie.
Bardzo dobre.
Bardzo, bardzo dobre.
Takie pyszne. Ja bym tu zjadła taką 4 takie blachy bym zjadła nawet.
Jemy czekoladą?
Nie, może zrobimy w miseczce gdzieś takiej. Damy tam czekoladę gorzką, może, mówię, jak ktoś będzie chciał. I można zabrać jednego i namoczyć i zjeść. Tylko tutaj nie ma, tylko są pistacje. Tylko tak dałam przykład.
Dobra, żegnam.
No i tyle. Cukier 100 gramów. Miskę pustą.
Zuza, nie widać tego.
Pół. Potrzebować cukier.
Pełną miskę. Pustą miskę.
Austriackie jajka są do niczego. Dobra. I zaczynamy!
Już to mówiłaś. No, dalej, jej.
Zabieramy miskę. Zabieramy jajko po jednym i Laura rozbijamy, raczej tak. I nie, musimy mieć i żółtko zostawiamy, dajemy żółtko tu, a tą taką.
To się na...
W międzyczasie będziemy robić omlety i
Koker, moker.
Kokę mogę.
no i bierzemy się do pracy. Ale pyszne.
O matko, matko, matko.
Dajemy na górę.
Dobra, no.
Matko jedyna.
Boję się.